Hyundai Elantra piątej generacji jest z nami na rynku od dwa tysiące dziesiątego roku, natomiast wersja po faceliftingu upodobniająca go mocno do większego brata i czterdzieści yy, była przeprowadzona w dwa tysiące czternastym roku. Patrząc na Elantra mamy wrażenie, że jest to bliźniaczy pojazd do i trzydzieści, tylko że w odmianie sedan. Natomiast Hyundai wydłużył rozstaw osi o pięć centymetrów, a także zmniejszył jego wysokość o trzy i pół centymetra. Zabieg ten zapewne związany jest z chęcią poprawienia, y, całej stylistyki nadwozia i jak sami widzicie, nie najgorzej wyszło to Hyundaiowi. Elantra zyskała bardzo ciekawie wyglądające przednie reflektory. W ich wnętrzu znajdziemy biały element, w który to wkomponowane są diody służące do jazdy dziennej. Zderzak natomiast zyskał inny kształt. Jest on teraz szerszy u dołu, przez co mamy wrażenie, że Elantra jest większym autem niż jest w rzeczywistości. Na linii bocznej konstruktorzy chcieli zamaskować duże połacie blachy, zaciągając tylne reflektory daleko na tylny błotnik. I można powiedzieć, że udało im się właśnie zamaskować dość ociężały tył, natomiast najgorsze wrażenie sprawia tutaj nieco przysadzisty zderzak tylny. Wyraźne przetłoczenie widoczne na linii bocznej jest również widoczne z wnętrza pojazdu w bocznym lusterku. Przechodząc do tylnej części nadwozia, yy, to tak. Elantra charakteryzuje się przede wszystkim klapą uformowaną w lotkę. Mamy też duże światła, które niestety nie zostały wykonane w technologii L E D, co dzisiaj już się staje standardem. Nasz testowany egzemplarz wyposażony jest w kamerę cofania i jest ona umieszczona tutaj zaraz nad tablicą rejestracyjną. Jest to dosyć problematyczne, ponieważ ulega ona zabrudzeniu i w warunkach takich jak mamy dzisiaj często musimy podchodzić i ją czyścić po prostu przejeżdżając palcem. Bagażnik Hyundai'a Elantry mieści czterysta dziewięćdziesiąt pięć litrów. Jest to wynik średni, ponieważ plasuje się między klasowymi rywalami takimi jak Toyota Corolla, która ma mniejszy bagażnik, natomiast Volkswagen Jetta ma bagażnik nieco większy i jest to pięćset dziesięć litrów. Zawiasy tylnej klapy wchodzą niestety do przestrzeni ładunkowej, ograniczając jego funkcjonalność. Tylna klapa nie ma żadnego uchwytu do jej zamykania. Nie chcąc brudzić rąk, możemy zamknąć ją za pomocą y, zamka. Siadając na miejscu kierowcy, w naszych rękach ląduje kierownica, która jest nieco dużej średnicy.
Wykonana jest z bardzo miękkiej skóry, natomiast wykonanie jej nie stoi na najwyższym poziomie. Za kierownicą znajdziemy oczywiście zegary, które wskazują nam prędkość chwilową, a także obroty silnika. Pomiędzy nimi znajdują się różnego rodzaju kontrolki, a także komputer pokładowy. Jeśli chodzi o design deski rozdzielczej, jest on poprawny, wszystko znajduje się na swoim miejscu i nie będziemy mieli problemu z obsługą y, wszystkich funkcji dostępnych w aucie. Na szczycie deski rozdzielczej, moim zdaniem troszkę niepotrzebnie, znajduje się troszkę wyglądający archaicznie zegarek. Pod nim znajduje się radio z wyświetlaczem o przekątnej cztery przecinek sześć dziesiątych cala. Służy ono także do wyświetlania obrazu z kamery cofania. W tylnej części nadwozia miejsca dla pasażerów jest naprawdę wystarczająco dużo. Widać zwiększony rozstaw w porównaniu do kompaktowego i trzydzieści o pięć centymetrów. Mamy tu sporo miejsca na nogi. Nieco mniej miejsca znajdziemy nad głową. Ciekawostką w testowanym egzemplarzu jest podgrzewane tylne siedzisko, co bardzo rzadko trafia się w aucie tej klasy. Tak więc ruszamy Hyundaiem. Jak wcześniej wspominałem, na kierownicy znajduje się przycisk Mode i nim możemy wybierać jeden z trzech trybów pracy układu kierowniczego, jednak w trybie Comfort, Normal, jak i Sport działanie układu kierowniczego jest bardzo podobne. Jest on wspomagany z dużą siłą, ale wiemy, co dzieje się z przednimi kołami, nie mamy poczucia, że jest jakieś gumowe połączenie między kołami a kierownicą. Zawieszenie nie jest męczące w dłuższych trasach, ale na pewno nie zachęca do sportowej jazdy, ponieważ próby szybszego pokonywania zakrętu kończą się dość sporymi przechyłami nadwozia. Zużycie paliwa przy silniku jeden przecinek sześć litra o mocy stu trzydziestu dwóch koni jest naprawdę bardzo przyzwoite. Udało mi się uzyskać pięć przecinek siedem dziesiątych litra na sto kilometrów przy trasie z Warszawy przy średniej prędkości około osiemdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę, także uważam to za wynik naprawdę bardzo dobry. Przy oszczędnej jeździe możemy spalić nawet w okolicach pięciu litrów, natomiast szybsza jazda na autostradzie będzie skutkowała zużyciem paliwa w okolicy sześciu i pół litra na każde sto kilometrów. Miasto natomiast w zależności od y, ciężkości nogi kierowcy będzie skutkowało spalaniem na poziomie siedem i pół do ośmiu i pół litra. Najbardziej denerwującym elementem w tym wnętrzu dla mnie jest radio, które niestety nie posiada funkcji R D S, także musimy manualnie wyszukiwać poszczególne stacje.
Jest to dość problematyczne, ponieważ nie wyświetlają nam się nazwy aktualnie słuchanych stacji, także mamy problem ze znalezieniem na pewno swojej ulubionej. Oświetlenie Elantry nie jest zbyt dobre. Strzewkowe reflektory nie sprawdzają się tutaj idealnie. Ich światło jest troszkę słabe, szczególnie podczas deszczowej pogody.
Ceny Elantry startują od sześćdziesięciu siedmiu tysięcy złotych. Za nasz testowany egzemplarz przyjdzie nam zapłacić w salonie osiemdziesiąt jeden tysięcy złotych. Biorąc pod uwagę cenę sześćdziesięciu siedmiu tysięcy złotych za podstawową Elantrę, wydaje się ona duża. Natomiast jeżeli spojrzymy w konfigurator, wyposażenie tej podstawowej wersji jest już naprawdę przyzwoite, a także mamy tutaj w podstawie dostępny silnik jeden sześć o mocy stu trzydziestu dwóch koni oraz sześciobiegową skrzynię biegów. Na tą chwilę chciałbym bardzo serdecznie Wam podziękować za obejrzenie naszego filmu. Zapraszam do subskrypcji naszego kanału, a także oglądania naszych dalszych filmików. Do widzenia.